Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ponownie spokojna niedziela. Jeśli tylko macie ochotę, to zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. A teraz zabieram Was na spacer do lasu. Pieski idą z nami dzisiaj, jak widzicie, są już ubrane, bo dzień jest naprawdę chłodny, stąd też kurteczki. No ale mimo wszystko bawią się świetnie i jak widzicie, nawet mimo tego mrozu na zewnątrz, pogoda zachęca do wyjścia. Ja oczywiście miałam swoją misję, poszukiwanie szyszek. Za moment dowiecie się, po co one mi były potrzebne. A teraz porozkoszujmy się chwilę tymi pięknymi krajobrazami. Ten dzień był wyjątkowo chłodny, ale naprawdę warty tego spaceru, choćby na te widoki, na to słoneczko i zmrożone listki. No prawie jak zima, mimo że nie było śniegu. Ale spójrzcie na te choiny. Po przyjściu do domu stwierdziłam, że nie ma nic lepszego na rozgrzanie niż kawa. No i trzeba oczywiście sobie ten czas również troszkę osłodzić, więc kawałek ciasta jak najbardziej nam się należał po tym spacerku. Odrobina relaksu na kanapie z kawałkiem ciasta, kawy przy płonącej świeczce i będziemy mogli przejść do zadania dzisiejszego dnia, czyli choinki z szyszek. Tutaj mamy pieniek, który będzie nam potrzebny. Jak widzicie, ja mam tu stróżów, oni zawsze pomagają. No i tutaj mamy nasz stożek. Stożek wypełnimy sobie pianką. I tu niestety moja praca została przerwana, bo musiałam poczekać cały dzień, aż ta pianka zastygnie. To są wszystkie elementy potrzebne nam do wykonania tej choinki, czyli szyszki. Nie udało mi się znaleźć zbyt wielu, więc musiałam użyć tych innych trochę z zeszłego roku. To są dekoracje, które będziemy przyklejać i zasiadamy do pracy. Ja mam taką drewnianą podstawę, którą sobie tutaj klejem na gorąco wypełnię i w niej obsadzę sobie swój pieniek choinki. To jest taki zwykły, przyniesiony z lasu. Jak widzicie, moja choinka jest troszkę krzywa przez to, że ta pianka wypchła mi patyk, ale to potem poprawimy i będzie ponownie stała pionowo.
Klej wysycha dość szybko, więc za chwilę będziemy przyklejać szyszki. I jak widzicie, ja mam tutaj różne rodzaje, choć chciałam właśnie użyć tylko i wyłącznie jednego, ale przez to, że w lesie pochowane zostały szyszki przez liście, ciężko było znaleźć, więc musiałam się ratować wszystkimi szyszkami, które miałam w domu. Można oczywiście użyć sosnowych, ale ja tu skupiłam się właśnie na tych, które tutaj mam. Krok po kroku systematycznie obklejamy naszą przyszłą choinkę szyszkami. Jak widzicie, ja pomału staram się używać jak najdłuższych szyszek, żeby fajnie sobie ten dół obkleić. I tak będziemy przyklejać kolejne piętra, gdzieniegdzie używając kolorowych ozdób i tu wszystko zależy od Was. Czy wolicie bombeczki, czy może jakieś inne dekoracje w postaci kokardek, gwiazdek, jakichś drewnianych ozdób kolorowych, czy może coś bardziej brokatowego. Ja postawiłam na takie tradycyjne dzwoneczki, plus do tego styropianowe kuleczki, trochę bombek i tutaj są i plastikowe, i szklane, i drewniane śnieżynki. Wszystko, co znalazłam takiego w domu, co już się gdzieś pozostało po jakichś poprzednich ozdobach choinkowych. Wykonanie takiej choinki nie zajmuje dużo czasu. Jeśli nie macie kleju, którym można wypełnić stożek, możecie się wspomóc styropianowym. Są takie dostępne w Tedim czy w marketach budowlanych. Ja akurat miałam piankę, więc użyłam tej pianki. Jak widzicie, praca posuwa się do przodu. Widać już jakieś efekty, co jest dosyć satysfakcjonujące. Oprócz tego, że po prostu moja choinka stoi dość krzywo. Ale uwierzcie mi, na samym końcu mój mąż ją poprawi i będzie stała tak, jak powinna, czyli na wprost. Jak widzicie, trochę kleju gdzieś zawsze pozostaje, więc ostrożnie z nim, bo on jest bardzo gorący, żebyście się nie poparzyli.
Pomału zbliżamy się do końca pracy. Jak widzicie, zostają ostatnie elementy do przyklejenia. Warto również kupić sobie lampeczki, najlepiej takie LEDowe na baterię. Wtedy ten efekt będzie jeszcze wzmocniony. Będzie wyglądała ciekawiej choinka nasza. No i na pewno ona nadaje się do takich miejsc jak przedpokój czy pokój dziecięcy. Myślę, że jest to całkiem fajna dekoracja. I tutaj akurat możecie użyć takich elementów, jak, na jakie tylko macie ochotę, czy jakie już posiadacie w domu. Ja usuwam sobie ten klej, który pozostał, te takie cienkie niteczki, ale równie dobrze można go sobie zostawić jako taki dodatkowy efekt, czyli włos anielski. Już jesteśmy prawie przy samym końcu i myślę, że teraz najciekawsza część, czyli dół choinki. Ja również lubię go sobie przystroić i tutaj używam mchu, który doda nam takiego efektu naturalności. Oczywiście można zostawić samo to drewienko, ale ja lubię, jak coś się tam na dole dzieje. Lubię taki dodatkowy efekt fajnego lasu. Oczywiście ten mech można sobie opruszyć sztucznym śniegiem, będzie to wyglądać jeszcze ciekawiej. No to już wszystko zależy od Was. Jedyne, na co musicie zwrócić uwagę, że tak nie dość, że przy tej pracy schodzi nam dużo kleju, to przyklejając ten mech trzeba go naprawdę sporo tam dodać, bo jednak ten on musi się porządnie trzymać. Nie chcemy, żeby nam się coś urwało, odleciało. To musi być stabilna praca, więc nie żałujcie sobie tego kleju. Przy okazji uważajcie, bo on jest naprawdę gorący. Dociśnijcie go, dajcie mu się przykleić. I teraz możecie zacząć również i mech dekorować. Ja tak zazwyczaj robię. Tu doklejam sobie takie fajne styropianowe muchomory. Można również dokleić sobie bombeczki, jakieś zwierzątka, czy inne dekoracje, te na które macie najbardziej ochotę, co uważacie za stosowne.
Ja bardzo lubię takie sztuczne zwierzątka. Tu akurat znalazłam w Actionie łosie i pomyślałam, że fajnie będą się wpasowywać. Naprawdę elegancko wyglądają, więc musiałam je dokleić. Jedyne co, jeśli macie takie zwierzątka czy cokolwiek, starajcie się zrobić dziurki w mchu i doklejać to bezpośrednio do deski, wtedy one stoją dużo bardziej stabilnie, bo jednak na mchu mogą nam się troszeczkę chybotać. Ostatnie elementy do dekoracji i ja uważam swoją pracę za wykonaną. Zostają nam lampeczki i tak prezentuje się moja choinka z szyszek. Oczywiście wy swoją możecie wykonać inaczej. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!